Witam Rafała Kochanowskiego. Na dziś wybrałem pytanie od pana Krzysztofa z Czeladzi, który napisał: jak uchronić się przed naruszeniami związanymi z opłatami e-TOLL? Otrzymaliśmy zawiadomienie, że nie uiściliśmy opłaty za przejazd po drodze krajowej objętej systemem e-TOLL. Rafał, można się jakoś obronić?
Ciężka sprawa. System e-TOLL, jak wszyscy wiemy, wszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Była to rewolucyjna zmiana, dlatego że przeszliśmy z systemu radiowego na system G P S-owy, czyli satelitarne śledzenie pojazdów i pobieranie opłat na tej, na tej podstawie, więc wszystkie, urząd-, wszystkie pojazdy musiały dokonać wymiany urządzeń pokładowych w celu prawidłowego funkcjonowania i, i właśnie uiszczania opłat za drogi krajowe. Niestety ten system nowy ma, może tak inaczej powiem, ma taką wadę, że nie informuje w żaden sposób ani kierowcy, ani przedsiębiorcy, ani przewoźnika o tym, że występują jakieś błędy typu brak środków na koncie, nieuiszczona opłata, uszkodzenie. Nieliczne urządzenia pokładowe sygnalizują o tym, natomiast spora większość niestety nie. I przewoźnicy, myśląc, że wykonują przewóz zgodnie z przepisami, płacą opłaty, nagle się okazuje, o, takie zawiadomienie przychodzi, co się stało. Nagle wchodzą na konto, no tak, gdzieś zabrakło środków, ale my o tym nie wiedzieliśmy. Yy, dlatego przestrzegam przed tym. Yy, monitorowanie nawet codzienne, codzienne stanu konta w systemach przedpłacowych to jest obowiązek bezwzględny. Śledzenie, czy pieniądze są na koncie, żeby mogły być pobierane w trakcie przewozów. Śledzenie również e, wszelkich informacji związanych z uszkodzeniami e, urządzeń pokładowych. E, to jest no, no niestety obowiązek każdego przewoźnika. E, lub też zaopatrzenie się w urządzenia, które w sposób jasny i czytelny informują o wszelkich e, problemach, błędach e, związanych właśnie z, z opłatami drogowymi. W tej chwili z informacji Głównego Inspektoratu Transportu wynika, że już jest stwierdzono sześćdziesiąt tysięcy naruszeń w obszarze e-tolla i, i to nie są naruszenia, które, gdzie przewoźnik celowo nie chce zapłacić. To są naruszenia wynikające z niewiedzy, z, nie, z braku właśnie nadzoru nad tym systemem i z braku e, wiedzy przewoźników, że system nie informuje ich w żaden sposób o wszelkich błędach. No przez co są potem poważne konsekwencje. Kara za brak opłaty to jest tysiąc pięćset złotych w trakcie, do, w trakcie przejazdu, w trakcie doby kalendarzowej. W związku z tym naprawdę polecam baczne przyglądanie się codziennie temu swojemu systemowi, który jest zamontowany w pojazdach, aby nie doszło do, do, do naruszeń, bo potem się praktycznie nic nie da już zrobić.